Samina, mina, ehe, waka, waka, ehe, samina, samorena. This time for Africa, samina, mina, ehe, waka, waka, ehe, samina, mina,
Ty! Pani Małgosiu, co to tak głośno to radio leci?
No, radio,
samonera.
Proszę wyłączyć tutaj to
radio.
This time for Africa.
radio.
Wyłączam radio.
Dobra, wyłączam radio. O.
Dobra, no.
Y, ja tutaj powierzam pani Małgosiu y, tutaj y, pilnowanie tego banku.
Y,
Ja muszę opuścić lokal, y, ponieważ dostałem telefon.
dobrze. A, dobrze, dobrze, to zapewne ten kominek idziesz robić, co mi mówiłeś. Dobra.
Tak, kominek idę kupić nowy y, do domu, to do widzenia.
Do widzenia, cześć, cześć, zaopiekuję się twoim bankiem.
Puk, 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 hejka, to wy po drugiej stronie monitora i ja, Laki, wasz ulubiony przyjaciel minecraftowy. Eee, witajcie, witajcie, właśnie jak słyszeliście, udaję się do sklepu, ponieważ muszę kupić, wiecie co? Nowy kominek. Jest już teraz troszeczkę zimniej się robi, nadchodzi zima i, i trzeba zadbać o ciepło w domu, dlatego e, lecę. Jaki wybuch tutaj, jaki... Jaka wielka dziura, skąd to się wzięło? To jakiś, to jakiś wybuch chyba był. Co tu się dzieje? O, ktoś tu jest.
No dzień, dzień dobry, dzień, dzień dobry, witam pana. O co chodzi tutaj z tą dziurą?
Co, co tu się stało?
Panie, panie Mietku ze sklepu obok, co tu się stało?
No, no, on to zrobił. On to zrobił.
Jaki? Który on? Ten
No
Kto on
niebieski?
on.
zrobił?
On to zrobił.
Nie no, nie no jak on? Przecież ja, ja nic nie zrobiłem, panowie, panowie.
Nie, nie ten niebieski, nie.
Jak nie? To ucieczka, ucieczka!
Słuchajcie, chodź, chodź tutaj, spokojnie. Posłuchajcie, on to jest taka postać, taka tajemnicza postać. Ona jest czarną postacią z czerwonymi oczyma i on robi tutaj...
I czerwony deszcz wzywa?
Tak.
Tak, aż się mroczno zrobiło.
On tutaj robi mnóstwo takich psikusów e, na naszym serwerze i właśnie to jest jego sprawka, że on, że on nam zrobił taką dziurę tutaj. Wcześniej w ogóle muszę wam powiedzieć, że na tym miejscu stał taki czarny krzyż i nagle ten krzyż po prostu się przeistoczył w takie coś, w taką dziurę.
Ja.
No nie wierzę w to.
Panie... No nie wierzę, to jest, to jest sprawa normalnie do obmyślenia, ale ej, czy jest ten kominek na zamówienie, co ja zamawiałem?
Tak, jest ten kominek, już tutaj panu daję. Proszę, to trzeba położyć w swoim domu e, na dole. E, tutaj ma pan do, e, do pieca, jakby pan chciał dać. I tutaj daję panu e, na dach, co trzeba położyć.
Super, to dziękuję bardzo. Życzę miłych, miłego dnia i miłych sprzedaży, dobrze. Ja już pędzę tutaj autkiem.
Dobrze.
Brum, brum.
To miłego kominku, pa pa.
No, miłego kominku, będę, będę montować nowy kominek. Uhu! Jadę, jadę już właśnie, juhu! Ale fajnie, zamontuję nowy kominek i będzie tak cieplusio u mnie w domku, że, że może zaproszę swoich znajomych do domu. Razem, razem pogramy w Minecrafta, ale nie w tym rzecz, bo dzisiaj właśnie teraz montujemy na środku, na w środku dachu musimy zrobić jeden wielki kominek. O, ktoś mi tam macha z góry.
Ej, co ty tam na dachu, co ty tam na dachu robisz?
O, siema!
Siemanko!
Siemanko, y, duży ziomalku, słuchaj, już zima nadchodzi i, i montuję u siebie nowy kominek, wiesz?
No okej, ale wiesz co, bo ja mam taki problem, bo nie wiem, czy ty mi to zrobiłeś, czy ktoś mi to postawił. Jakiś, mam taki krzyż w ogóle na mojej działce.
Co? Taki...
Widzisz go?
Taki... Widzę, no, z czarnej wełny. Co to? Ja, ja ci tego, ja tego nie robiłem, nie wiem, o co chodzi, ale, ale ja tego, ja tego nie wiem, nie wiem na ten temat nic.
Jakiś... Albo ty mi to robisz, albo te, te, te villagerzy, co jeszcze zostali po ostatnim, jak te długie domy tu były, nie? Że oni mi to postawili.
A, a to nie
Ale...
Laki, jak tam kominek robisz nam?
wiem. No już gotowy, tutaj właśnie zamontowałem kominek w środku. Ciepło będzie się dostawało przez okno, wiesz?
O, ale mega sprawa, ale fajnie. W ogóle, w ogóle, ym, muszę ci powiedzieć, że widziałeś, co się u dużego na działce stało? Podobno ma ten krzyż.
Co się stało?
No widzisz, ten patrz, jaki taki, taki czarny tam stoi.
Ej, coś mi wybucha!
Co to?
Coś mi wybucha w domu! O! No nie!
Co to za wybuchy były?
Cały dom mi chyba wybuchł. Dosłownie.
No nie świruj, serio?
No, patrz.
Ej, aha, ty, ej, jak to się stało? Tutaj normalnie słyszałem takie bum, bum, bum nagle. Ale czekaj, może to wszystko przez ten... Ej, coś tutaj jest! Frania, odsuń się, Frania, odsuń się!
O nie!
O co się...
Odsuwam się!
Ej, ej, no nie, ej, cały dom, ostatnio mi zniknął dom, wyburzyli mi, teraz mi niszczą.
Wow!
O co chodzi?
Ej, ja nie wiem,
Laki, pomóż mi, pomóż mi.
To się stało?
nie wiem, nie wiem, wiesz co to, to...
To jest sprawka tego, tego czarnego tego, tego czarnego to, co tam było.
To może jakiś on.
Posłuchaj.
Czarnego.
On mi mówił o jakiejś postaci on.
Ej,
A słyszałeś o takiej postaci?
to może to jest jego sprawka. No słyszałam, ale posłuchaj, musimy, Laki, zobaczyć, czy nie mamy też takiego czegoś na naszej działce.
No ale musicie sobie, musicie sobie poukładać jakieś może ściany dookoła, żeby wam nie zniszczyło T N T albo coś.
No, ja biorę kamerę.
Może wam się też pokaże takie coś nad domem.
Bez... No, to prawda. Ej, kliknijcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby dołączyć do super mega drużyny.
O nie!
My jesteśmy jedną wielką drużyną. E, no, e, i napiszcie w komentarzu on. No, dobra, i zobaczymy, czy, czy na naszym ogródku nie ma nic podobnego, takiego związanego z tym, co Duży mówi. E, tutaj jest... <gasps>
Laki, patrz! Jest to tutaj na naszej działce.
Frania, widzę to. Ej, czy, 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 czy zaraz y, u, u nas będą jakieś, jakieś takie słychać bum bum? Musimy to obmurować. Pamiętasz, jak y, wczoraj chciałem wybudować portale do Netheru i zdobyłem dużo obsydianu?
Tak, tak, masz ten obsydian?
Mam ten obsydian, mam dużo obsydianu. E, może na wszelki wypadek od, ob, odgrodzimy po prostu nasz dom obsydianem, żeby jak coś by miało z tym, tym, z tym czarnym czymś to coś stać, to to właśnie, żeby naszemu domkowi się nic nie stało.
No właśnie, właśnie, musimy to w taki sposób ogarnąć, bo jak to tutaj wybuchnie, to automatycznie nasz dom, wiesz, nasz dom się ten, nic mu się nie stanie.
Aha. Ej!
O, było git.
Czekaj, czekaj, jakieś...
Co to się stało? Laki, ty to widzisz?
Ej, ty... Czekaj, bo ta czarna kula tutaj jej nie było wcześniej, ja nie wiem.
Nie było jej, nie było jej.
I co teraz zrobimy, Laki? Musisz sprawdzić, co to jest i o co z tym chodzi.
Hmm, jakby to sprawdzić? Ty no Franiu, ja serio nie wiem, nie wiem jak, jakby to sprawdzić. Może ja wlecę do góry helikopterem tam i sprawdzę, e, co, co tak naprawdę, o co tam się rozchodzi. Wsiadam, kręcę śmigłem i żu. Wlecę tam do góry, do tej y, dużej kopuły nad moim domem, bo trochę ogólnie jest to dziwnie spowodowane. Ej, widzę coś tam. Widzieliście to? Czekajcie, czekajcie. Coś tam jest. Tam ktoś... Tam ktoś normalnie był. Podejdźmy jakoś, podlecimy spokojnie, z, od, z, od, z oddaloną perspektywą. Dobra, dobra, dobra. Kto tam jest? Ej, tam ktoś jest.
O nie! Nie, zobaczył mnie. Idziemy, idziemy.
Tam ktoś jest. Duży, duży. Szybko wskakujemy tam do, do góry, do, do góry, do góry. Ej, on tędy wyszedł, wyszedł, wyszedł.
No właśnie...
Tutaj.
Gdzie jesteś? Ja włączyłem właśnie, ale ten, yy, chciałem ci pomóc.
Żeby nie sprawdzili mojej kuli. Żeby nie sprawdzili mojej kuli.
To, ej, musimy tam jakoś wbić, chodź, chodź Laki, jak najszybciej, patrz jak ona jest nisko.
Ty, on powiedział, on powiedział, właśnie musimy zobaczyć, co tutaj jest w tej środku kuli, bo czemu nad moim domem się wybudowała.
Dawaj. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, ty przed chwilą jakiś kominek w ogóle stawiałeś, nie?
No przecież, a, a przecież to jest mój teren ogólnie, ja się zastanawiam. Ej! Jest to kula od on. Możecie się mnie obawiać. To ja stawiam takie czarne yy, yy, posągi, krzyże i robię pokusy w całym mieście. Teraz możecie mnie szukać, a mnie nie znajdziecie. Słyszałeś ten wybuch i ten alarm? Ty duży, tu jest coś dziwnego.
Słyszę właśnie. Słyszysz to? Ej, gdzie...
O co chodzi? Zejdźmy może na dół, bo...
Gdzie to może być w ogóle? Gdzie, gdzie ten alarm może wyjść teraz?
I gdzie ten on w ogóle?
Ej, i ten w ogóle gdzie on uciekł? Ej, to mi się wiesz gdzie... Krzyż wybuchł! I, i wiesz gdzie ten, ten alarm wyje? W twoim banku!
O nie, to w moim banku, ale czekaj, czekaj, zobaczymy najpierw tutaj. Czy ten mur, który obudowałem, ty, zobacz, uchronił. Uchronił, tutaj był ten wybuch i, i, i ten mur obsydianu, bo miałem wczoraj z tobą pójść do Netheru i pozdobywać netherrack, nie?
Faktycznie. No. Ej, no nie, to teraz musimy jak najszybciej jechać do banku przecież tam. No nie, no to będzie niemożliwe.
No jasna sprawa.
Ja muszę iść do domu, wiesz?
No dobra, leć szybko, leć szybko, ja podrzucam tutaj autko, odpalam autko i jadę szybko w tym kierunku, w tym kierunku. To jest on, to jest taka czarna postać e, z, z, z czerwonymi oczyma i z czerwoną buźką. Dlatego e, sprawdźmy, czy, czy aby na pewno jest, jest, jest tutaj wszystko e, dobrze. Okej. No tutaj jak zwykle, tak zwykle jest y, remontowane, bo tutaj cały czas mi ulepszają i zwiększają.
Dzień dobry.
O.
Dobry, witam, czy pan jest właścicielem tego banku?
Y, tak, witam panią policjantka. Kto wezwał tutaj służby pomocnicze?
No właśnie alarmy te, y, takie alarmy kradzieżowe wezwały policję i myśmy już tu przyjechali i się okazało, że wszystkie dobra, wszystkie, wszystkie właśnie wartościowe rzeczy zostały skradzione.
I tutaj jest ten posąg taki, tego on. Co? Ej!
Tak, to jest on.
Wie, wie, wie pani co? Y, jak wszystkie, wszystkie, wszystkie zawartości z banku, czyli złoto, całe, wszystkie diamenty, nie ma ich tutaj?
Mhm. Wszystko, nie ma ich tutaj w, w, w całym pana skarbcu wykradziono wszystkie dosłownie co do, co do okruszka. Nie ma, tu wszystko było, co nie?
Naprawdę, tutaj były skrzynki. Tutaj były skrzynki, tutaj był cały sejf. Nie wie pani co? Ja muszę zejść tam na dół, bo coś widziałem dla mnie.
Dobrze.
Co tu jest? Co to, o co? Co? O nie! Ktoś sobie tutaj zrobił normalnie pokoik. Pokój pod moim, pod moim bankiem.
O nie! Jest tutaj! Chodź, idziesz za mną! Dobra. Mam tutaj wszystkie rzeczy z twojego banku, teraz nie możesz wiedzieć.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Idziesz tam, do, do roga. Idziesz tam.
Ale jak to? Co tutaj są ludzie normalni?
Tak, dobra.
Ej, ja wiem jaką ty jesteś postacią, ty jesteś on.
No i to jestem ja, dokładnie, to jestem ja. Ja jestem postacią on. I właśnie ci wziąłem najcenniejsze rzeczy z banku. Zrobiłem ten, ogromną kulę nad twoim domem i widzisz. To ja tutaj, no.
No nie wierzę. Ej, y, pani y, Mariolo, gdzie pani jest? Proszę mnie tutaj stąd... Uuu, słyszeliście ten grzmot? Pani Mariolka! Ty, no nie ma pani pracownicy mojej i nie ma pani policjantki. Jak ja ogólnie... Czy ktoś... Czy ktoś mi... Frania, jesteś tutaj może? Czy ktoś ogólnie może mnie znaleźć? Ty, jakie grzmoty tam w ogóle, chyba deszcz zaczyna padać. Ta pogoda jest... O! Skrzynka jakaś tu jest, czekajcie. Otworzę.
Laki, Laki, jesteś tam?
No jestem, co jest? E...
Jestem, jestem tu obok ciebie w tej, w tej, w tej celi.
No?
Posłuchaj, ten, ten on nie może, nie, nie może nam nic zrobić. Posłuchaj, ja jestem też policjantem, ale krótkofalówki niestety nie działają, ale zdążyłem chyba powiedzieć ostatnie słowa.
Czekaj, czekaj, cicho, cicho, bo on tutaj jest, on tutaj... O, dobra, teraz już poszedł, no mów.
I on ostatnie słowa e, zdążyłem powiedzieć do, s- e, do policji takiej specjalnej i powinni przylecieć. Zaraz nam pomóc, nas uratować.
Dobra, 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 super. Yy, czekaj, idzie tutaj, już nic nie mów, już nic nie mów. Okej. Na, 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 ale fajnie, wesoło tutaj jest. Normalnie aż urządzę sobie tutaj e, swój pokoik. O, nawet łóżeczko mam. Ja teraz tak udaję przed tym on, wiecie, że niby nic nie kombinujemy.
No i co tam teraz robisz?
A tak naprawdę, jeśli nie, nie kliknęliście łapeczki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, to już teraz pora, klikajcie, klikajcie. Co ja robię? Ktoś się mnie pytał? E, ja, o, sobie chyba drzemkę zrobię, o, sobie drzemkę zrobię, o.
No nie. No dobrze, ma być spokojnie.
Wchodzimy, panowie, wchodzimy szybko, jak najszybciej.
Nie, uwaga, co to jest? Wow.
Ugh.
Ręce do góry, ręce do góry, panie, y, panie on. Gdzie on jest?
Duży, tutaj jestem, on tutaj jest, zobacz go, zobacz go.
O nie, co?
Jest tu!
Z kim ty jesteś? O nie!
Chodźcie, panowie policjanci i pan, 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 pani policjantka. Chodź tu.
Co?
Musimy go złapać.
Wy, wy, mnie, wy mnie macie?
Dobra, mamy go.
No nie, niemożliwe.
No duży, w końcu, ile musiałem czekać na ciebie, ja tutaj udawałem, że łóżko sobie stawiam, a, a dobra, super, patrzcie, jak się wszyscy cieszą, uhu, jak się cieszymy,
No sorki. Uhu.
O nie, co mam teraz
w końcu udało nam się.
Ej, ucieka, ucieka.
zrobić? Ja muszę wam uciec, muszę wam uciec.
Ech, chodź tu, chodź tu, chodź tu, ja jestem większy, ja cię już złapał, już złapałem cię, ej, nie uciekaj mi.
Ja ucieknę wam, ucieknę. No nie, złapał mnie.
Dobra, ale
Duży, ty jesteś dzielny bohater.
wychodzimy do góry, y, troszeczkę ci bank laki zniszczyliśmy, ale sorki, ale uratowaliśmy cię w ogóle.
Spoko, ty, no ogólnie jeszcze fajnie, gdyby te wszystkie skrzynki, ten cały safe z banku, to fajnie.
Haha, patrz, patrzcie, wzywam deszcz.
Wzywa deszcz, ten, ten czerwony deszcz, ej, ch- kryj się, Laki, kryj się.
Dobra, dobra. Ty, a ten on ogólnie to wiesz, że on wybucha, yy, ci, wybuch ci ogródek.
Wiesz co?
Ten, ten właśnie, to on.
No, no właśnie wiem, a co ty chciałeś zrobić w ogóle? Co ty chciałeś, co ty chciałeś osiągnąć w ogóle w tym, w tym odcinku? Co nam chciałeś pokazać?
No nie no, no widzisz, ja tutaj robię wszystko, ja jestem postacią on, która jest z tego bardzo znana. No dobra, już nie będę taki zły, tylko nie bierzcie mnie nigdzie. Mogę usunąć tamtą kulę nad Lakiego domem.
No to proszę bardzo, wszystko powrócić do normy ma. Y, za, dosłownie za dwie minutki ma wszystko być git. I, i panie Laki, y, co pan chce powiedzieć jeszcze?
Panie Laki? Ty, ziomal, ziomal, ty do mnie mówisz pa,
Tak, bo ja jestem policjantem.
Dobra, nie patrzą teraz na mnie.
pa, na pan, przecież my jesteśmy na ty. My jesteśmy na on, ona, ono. Jak jesteśmy jedna, jed, je, brat z drugim bratem, wiesz co? My jesteśmy Lucky Team, duży.
Ja, jak Laki Team.
Nie, nie mówię na ciebie panie duży, tylko jestem, jestem twoim znajomym, dlatego fajnie by było, jakbyś do mnie powiedział Laki, a nie panie Laki.
Dobra.
Ej, nie! <laughs> Wózkiem myślisz, że uciekniesz, ale ja się szybko męczę. Ja już jestem zmęczony. Uff.
Uciekam im, tak, nie dogonią mnie.
Ty jak się kręci, jakie drifty w ogóle.
O nie, tutaj zmieniam samochód szybko. O nie, jak go odpalić?
O nie, o nie, on siadł do, do smarcika. Dobra, nie, bo nie ma paliwa.
O, nie, o nie.
<laughs>
Jest, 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 ja tam tankowałem.
No dobra.
A nie, nie ma, dobra, super, dobra.
O, dobra.
Dobra, dobrze, to już wracam tą kulę, już ją cofam, uwaga.
No właśnie, weź tam kulę ogólnie, bo ta czarna kula to...
Patrzcie teraz.
O, już, ale super.
No, o.
Tam to powinno wszystko samo zniknąć na spokojnie po czasie. No.
Ta, to zniknie na pewno, na pewno.
Ale tu jest samochód. Dobra, ja uciekam.
Ej. <laughs> I co?
O nie, dobra, to ma...
Nie ma samochodu, nie ma ucieczki. Wiesz co? Jeszcze mój dom musisz naprawić.
Właśnie, chodźcie, chodźcie do dużego domu, chodźcie, chodźcie do, do dużego domu, patrzcie ogólnie.
Dobra, patrz teraz.
E, tu jest taka sytuacja, że duży, e, powiedz, co tutaj on ma odbudować i on to zrobi.
Tak, y, tutaj mój, moją działeczkę, gdzie miałem posadzone
O nie.
On, proszę tutaj, e, proszę tutaj...
marcheweczki.
E...
Dobra, magicznym sposobem i uciekamy.
Ej, czemu? Ej, co się stało?
Ej, wyszedł z serwa.
Opuścił serwer, left the game.
No, disconnect, ja, ja też mam napisane, disconnect the server.
No, wyłączył się. Co my teraz zrobimy? Przecież ja tu nie będę mieszkał.
Nie wiem duży, ale wiesz co, ogólnie jeśli on wyszedł z serwera, to może... Yy, jak jest ta whitelista, nie, na serwerze, to może go usuniemy z tej whitelisty, żeby już nie mógł przy, przyjść na serwa.
O, bardzo dobry pomysł, Laki. A ty jesteś adminem, no to ty to powinieneś zrobić.
Ej, koledzy, koledzy, bo jest, bo jest codzienne, y, comiesięczne sprawdzanie whitelisty.
Patrz, idzie Plejek nawet.
Posłuchajcie, macie jakieś propozycje, żeby kogoś dopisać albo coś takiego?
Tak, tak.
Ty, on, weź, w, usuń on, bo...
Kogo? Dużego? One, one, onego?
Postać, post, postać.
Nie, postać on, on się tak nazywa. Wiesz co, on...
Dobra, to dopiszcie.
Nie, właśnie musisz go odpisać, żeby nie wszedł na serwa, bo on po, y, złamał zasady naszego serwera.
Czyli jak napisać? Jak on się nazywa?
Y, postać, myślnik, on.
On?
Y, tak.
Ale jak ma na imię?
O, N. Jak Ola,
Dobra.
Jak Ola i Na- Natalia.
Natalia.
Kurde, dobra.
O, tak samo powiedzieliśmy.
O, tak samo, no.
Piąteczka.
Piona.
Tutaj wpisuję. Dobra, jest zapisane na naszej liście. W porządku, już na serwer nie powinien wejść, ale podobno...
No to...
Laki, co ty masz nad domem?
A to zaraz mówili, że zniknie mi niby.
A, dobra, no to w takim razie ja idę tutaj do admina powiedzieć mu, żeby, żeby zatwierdził te wszystkie postacie.
Ale super! Jeśli nie kliknijcie łapeczki w górę, to kliknijcie i subskrypcję z dzwoneczkiem. Fajnie, że dotrwaliście do końca. Yy, codziennie są filmy na moim kanale, dlatego codziennie oglądajcie moje super filmy. Wbijajcie w link w opisie, pod, pod tym filmem jest yy, o, yy, do Facebooka link. Wbijajcie, komentujcie i siemano.
Siemano.
Mano.